Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami, subskrybujcie.
Czy ja umrę?
Zapytał mnie, kiedy przywieziono go do sali operacyjnej. Pracuję w szpitalu już od wielu lat i słyszałem to pytanie już z 1000 razy, ale szczere odpowiadanie na nie nigdy nie stało się dla mnie ani trochę łatwiejsze. Oczywiście, że nie. Poskładamy cię do kupy i zaraz będziesz jak nowy, skłamałem. Chłopak został zmiażdżony podczas przerażającego wypadku samochodowego. Robiliśmy wszystko, co mogliśmy, aby ocalić jego życie, ale szansa na to, że nam się uda. Cóż, nadzieja jest u nas ograniczonym zasobem. Sam fakt, iż pozostał on przy świadomości, pomimo tego, że stracił większość swojej krwi, był całkiem osobliwy. Ale po 10 latach pracy w tym miejscu nic już mnie tak naprawdę nie potrafiło prawdziwie zaskoczyć. Anestezjolog zaczął znieczulać młodego, podczas gdy my myliśmy nasze ręce, przygotowując się do operacji. Lekarzem chirurgiem prowadzącym miał być Damien, specjalista w ciężkich przypadkach multiurazów, to jest zajmujący się operowaniem wielu narządów jednocześnie. Ja miałem mu asystować jako chirurg konsultujący. Gdy chłopak zapadł w głęboki sen, przystąpiliśmy do operacji. Otworzyliśmy go, a następnie spojrzeliśmy po sobie z oczami pełnymi rozczarowania. Za cholerę, ten dzieciak nie miał szans przeżyć tej operacji. Pomimo braku wiary próbowaliśmy. Robiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Niestety, 30 minut od rozpoczęcia operacji jego serce poddało się. Jak to możliwe, że on przeżył aż do teraz? Zapytał Damien. Damien ogłosił czas zgonu i odszedł, zostawiając cały ten bałagan za sobą. Wziąłem na siebie odpowiedzialność za zszycie chłopaka, umycie go i przyszykowanie jego ciała do kostnicy. Robiłem to już setki razy. Nigdy nie było to dla mnie przyjemne zadanie, ale z drugiej strony czułem, że w ten sposób mogę po raz ostatni okazać zmarłemu należny mu szacunek. Dzieciak nie miał więcej jak 15 lat. Z tego, co słyszałem, dopiero uczył się jeździć. Niedoświadczony rozpoczął jazdę po śliskiej drodze, wpadł w poślizg, auto wyrzuciło w rów. Jechał z nim ojciec, zginął na miejscu. On zaś przeżył na tyle długo, że mógł stawić czoła operacji. Przyłożyłem igłę do jego otwartego brzucha. Ciało drgnęło. Zszokowany wycofałem rękę, zastanawiając się, co mogło wywołać ten skurcz pośmiertny.
Chłopak szeroko otworzył oczy i ostro zaczerpnął powietrza. Wydał z siebie najbardziej brutalny krzyk, jaki kiedykolwiek słyszałem. On powrócił do świata żywych!
Pomóż mi.
Błagał gardłowym głosem. Cofnąłem się spanikowany, następnie pośliznąłem i upadłem na podłogę. Wezwałem pomoc. Zespół chirurgów z Damienem na czele wbiegli do sali. Każdy z nich z przerażeniem patrzył na krzyczącego na stole operacyjnym martwego chłopaka. Miał złamany kręgosłup, więc mimo krzyków pełnych agonii nie mógł się poruszać. Anestezjolog niezwłocznie przystąpił do uspokojenia pacjenta oraz podania mu środków odurzających, podczas gdy my sprawdzaliśmy jego funkcje życiowe. Pomimo wszelkich dowodów wskazujących na to, że jest inaczej, jego serce nie zaczęło bić ponownie. On powinien być martwy. Zacząłem uciskać mu klatkę piersiową, rozpoczynając masaż serca. Na dźwięk łamanych pod moimi rękoma żeber dostałem spazmów dreszczy. Krzyk chłopaka zamienił się w bulgot, gdy już nie był on w stanie złapać kolejnego oddechu. On nie zasypia! Krzyczał anestezjolog, podając mu drugą dawkę propofolu. Oczywiście bez funkcjonującego serca nie było możliwości, aby lek popłynął razem z krwią przez jego żyły. Nawet jeśli starałem się z całych sił pompować tą krew za niedziałające już serce. Po jakiejś godzinie ucisków do sali wszedł ordynator chirurgii i nakazał nam przestać. W rezultacie wyrządziliśmy więcej szkód i w niczym nie pomogliśmy.
Co się ze mną dzieje?
Wyjąkał dzieciak, wciąż w pełni przytomny. Nikt nic nie odpowiedział. Nie potrafiliśmy znaleźć odpowiednich słów, które byłyby w stanie opisać przerażający terror, jaki objawił się przed naszymi oczami. Większa część zespołu zaczęła opuszczać salę. Stawialiśmy już czoła naprawdę wielu wyzwaniom, ale jeszcze nigdy nie przydarzyło się nikomu z nas takie coś. Jak masz na imię? Zapytałem go, chociaż z góry znałem już odpowiedź. Widziałem je w jego karcie. Chciałem jednak, aby chłopak się skupił.
Brian Dawson.
Odpowiedział. Wziąłem głęboki wdech, starałem się zachować spokój i opanowanie. Brian, miałeś wypadek, wyjaśniłem. Jego oczy zaczęły krążyć gorączkowo dookoła pokoju, gdy zorientował się, gdzie się teraz znajduje. Widziałem, że starał się podnieść swoją szyję, ale z uwagi na złamany kręgosłup był całkowicie sparaliżowany.
Nie mogę się ruszyć. Ja nie mogę wstać.
Załkał.
Podszedłem bliżej, stanąłem bezpośrednio nad jego głową. Brian, twoje serce nie bije, powiedziałem. George, ordynator chirurgii, chwycił mnie za ramię i szepnął, abym udał się z nim na chwilę na stronę.
Musimy odizolować pokój operacyjny. Cokolwiek się teraz tutaj dzieje, pozostaje między nami. I pamiętaj, to może być zaraźliwe.
Powiedział, następnie chwycił telefon i ruszył do pokoju przygotowawczego. Widziałem go przez szklane drzwi, ale nie słyszałem, o czym mówił. Założyłem, że zadzwonił po ochronę, nakazując im zamknąć nasz oddział.
A co z moim ojcem?
Zapytał Brian, siłą powstrzymując łzy. Bardzo zaskoczyło mnie to pytanie. Przecież dopiero co powiedziałem mu, że jego serce przestało działać, że jest zniszczone, że tak naprawdę jest już martwy. A mimo to jego pierwsze zmartwienie dotyczyło nie jego, a jego ojca. Przykro mi, Brianie, zmarł na miejscu.
A co ze mną? Co się ze mną teraz stanie? Niedługo umrę, prawda?
Zapytał. Nie wiedziałem, co mu odpowiedzieć, jeszcze nigdy nie znalazłem się w podobnej sytuacji. Udzieliłem mu jedynej odpowiedzi, która przyszła mi wtedy do głowy i która wydawała mi się chociaż trochę pocieszająca. Nie jesteś sam, zostanę z tobą do samego końca. George szybko zamknął salę operacyjną. CDC, Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom, z pewnością już o wszystkim wiedzieli. Jedyne, co nam pozostało, to czekać. Czekać i modlić się, żeby Brian nie zarażał. Ja i tak już byłem narażony, więc zbadałem Briana ponownie. Sprawdziłem, czy mógłbym w jakiś sposób poprawić jego aktualną sytuację. Czy czujesz, jak tu ściskam? Zapytałem, sprawdzając po kolei jego kończynę.
Nie, nie czuję tego.
Odpowiedział.
Ale tak bardzo mnie boli w środku.
Czy mógłbyś sprecyzować, gdzie dokładnie? Dopytałem.
Wszędzie. Proszę, zrób coś z tym.
Błagał mnie. Podałem mu dawkę fentanylu, czyli bardzo silnego leku opioidowego, służącego do uśmierzenia silnych bóli, ale bez bijącego serca. Lek nie miał możliwości rozprowadzić się po jego ciele. W sumie to zwątpiłem, czy lek ten w ogóle może odnieść u niego jakikolwiek skutek. Aby odwrócić jego uwagę od bólu, zacząłem wypytywać go o błahe, przyziemne sprawy, takie jak o jego hobby czy o rodzinę. Brian był na tyle inteligentny, że szybko połapał się w tym, co zacząłem robić, ale mimo to odpowiadał na pytania. Może robił to ze strachu, a może naprawdę miał nadzieję, że ktoś może go ocalić.
Mijały godziny. Nadal czekaliśmy, aż ktoś powie nam, co mamy robić dalej. Połowa chirurgów została już poddana kwarantannie z obawy na ryzyko zarażenia. W końcu CDC dojechało. Weszli do sali ubrani w pełne kombinezony ochronne. Pozwolono nam przenieść Briana do pokoju przygotowawczego. Sala ta była już uprzednio ewakuowana, więc chłopak mógł poczuć się tam chociaż odrobinę swobodniej. Pozostali chirurdzy zostali przeniesieni do gabinetu chirurgicznego, do czasu aż sytuacja zostanie opanowana. Ja zdecydowałem, że zostanę przy Brianie. Nikt nie powinien cierpieć w samotności, zwłaszcza że agenci CDC sondowali go różnej wielkości igłami, z entuzjazmem pobierając od niego kolejne to próbki do badań. Jedynym powodem, dla którego pozwolono mi zostać, było to, że Brian zachowywał się przy mnie stosunkowo spokojnie. Po zakończeniu procedur było już bardzo późno, ale ja nie mogłem spać. Wątpię, aby Brian był fizycznie w stanie zapaść w sen, więc postanowiłem przegadać z nim całą noc.
Coś jest nie tak z moimi oczami.
Powiedział w pewnym momencie. Bolą cię?
Nie, ale krawędzie zaczęły się jakby rozmazywać. Dziwnie się czuję.
Wyszedłem na chwilę z sali, aby porozmawiać z George'em. Wciąż był w szpitalu, dużo dzwonił, upewniał się, że wszyscy pacjenci zostali przetransportowani w inne miejsca. Może moglibyśmy podczepić chłopakowi krążeniowo-oddechowe urządzenie pomostowe? Zapytałem. George odłożył na chwilę telefon i westchnął.
A potem co? Jego wątroba jest do niczego, jego aorta jest pocięta na wiele części, jego jelita są roztrzaskane na strzępy. Nawet z nowym sercem nie ma możliwości, aby on przeżył. Dotrzymaj mu proszę towarzystwa, jeśli mógłbym cię o to prosić.
Odpowiedział George. Wiedziałem, że ma rację. Jednak cała moja wiedza nie miała znaczenia w obliczu tej całej szalonej sytuacji.
Panie doktorze!
Krzyknął Brian. Podbiegłem do niego.
Ja nic nie widzę!
Wyjąkał. Wyjąłem latarkę i zbadałem jego oczy. Obie źrenice nie reagowały na światło. Jego oczy zaczęły się zapadać. Jest to jeden z etapów rozkładu. Brian zaczął gnić.
Proszę, tak bardzo się boję.
Brian był odważnym dzieckiem, ale powoli zaczął tracić panowanie nad sobą, podobnie jak i cały nasz oddział. Nadal do niego mówiłem. Wiedziałem, było to wręcz oczywiste, że jeśli rozkład będzie nadal postępował, to chłopak straci wkrótce wszystkie swoje zmysły. Co więcej, będzie w pełni świadomy tego, co doświadcza. Jakkolwiek potwornie to zabrzmi, miałem nadzieję, że to pozwoli mu w pełni stąd odejść, że to w końcu pozwoli mu w pełni umrzeć.
Kontynuowaliśmy rozmowę. Pytałem go, czy może zechciałby do kogoś zadzwonić. Wcześniej dowiedziałem się od innych, że nie ma już żadnej rodziny. Jego matka zginęła podczas porodu. Jego ojciec zginął podczas wypadku, w którym on sam uczestniczył. Po jakimś czasie głos Briana zaczął być coraz bardziej głośny, jakby zaczął mieć problemy ze słuchem. Czy dobrze mnie słyszysz? Zapytałem.
Co powiedziałeś?
Brian praktycznie już krzyczał. Jego słuch pogorszył się, przechodząc z osłabienia do całkowitej głuchoty w przeciągu zaledwie kilku minut. Nie zdążyłem czegokolwiek zrobić, nie mogłem w niczym mu pomóc. Brian był teraz ślepy i głuchy, nie mogliśmy już dalej rozmawiać. Bez względu na to, jak bardzo starałem się pocieszyć umierającego chłopaka, byłem całkowicie bezskuteczny. Agenci CDC szybko zorientowali się, że moja obecność stała się zbędna. Wyprosili mnie. Podczas gdy wychodziłem, Brian krzyczał z przerażenia i agonii. Z każdą kolejną sekundą jego własne ciało zaczęło się rozkładać i nic, co moglibyśmy zrobić, nie było w stanie złagodzić jego bólu. Gdy nastał poranek, jego krzyki ucichły. Wtargnąłem do pokoju ku przerażeniu agentów. Brian podpięty był do setek różnych kabli, monitorujących jego serce, jego mięśnie oraz pozostałe w nim jeszcze organy. Oczywiście monitor serca nie wykazywał żadnych aktywności, a postępujący rozkład wyłączył wszystkie jego mięśnie. Brian uspokoił się nie dlatego, że przestał czuć ból, ale dlatego, że nie był już w stanie dłużej krzyczeć. Jedynym organem w ciele, który nadal działał, był jego mózg. Co tu się do kurwy nędzy dzieje? Zapytałem. Wyprowadźcie go stąd! Wrzasnął jeden z mężczyzn. Jeden z agentów wyprowadził mnie na zewnątrz, ale został ze mną i zaczął mi tłumaczyć, co się dzieje. Nie musisz się martwić o to, czy to było zaraźliwe. Niebawem zniesiemy kwarantannę, powiedział posępnie. Mówiąc to, sprawiał wrażenie dziwacznie ponurego. A co z Brianem? Co się teraz z nim stanie? Zapytałem. Nadal jest świadomy, ale jego układ oddechowy przestał funkcjonować. Nie ma już możliwości, abyśmy mogli się z nim skomunikować. Brian nadal żył. Ślepy, głuchy, niemy. Samotny w swoim cierpieniu, nie mogąc umrzeć. Jak długo będzie jeszcze cierpiał? Zapytałem. Będziemy wiedzieć więcej, gdy przeniesiemy go do naszej specjalnej jednostki. Jeden ze starszych agentów CDC zażądał, aby jego kolega zamilkł, zanim zdążyłby powiedzieć mi zbyt wiele. Chwilę później wyszli z Brianem zamkniętym w hermetycznej kapsule, aby nikt nie mógł zobaczyć horroru, który właśnie wydarzył się na naszym oddziale chirurgicznym.
Jak tylko zniesiono kwarantannę, udałem się do domu. Następnie napisałem wypowiedzenie z pracy. Miałem w CDC dobrego znajomego, ale jak tylko spróbowałem dowiedzieć się czegoś więcej o sprawie Briana, ten twierdził, że taka sprawa nigdy do nich nie wpłynęła, że do ich jednostki nigdy nie dotarł żaden Brian Dawson. Jakiś miesiąc później pod moimi drzwiami pojawił się prawnik w towarzystwie lekarza. Mieli ze sobą stos różnych dokumentów. Wszystkie dotyczyły tajemnicy lekarskiej oraz poufności w stosunkach lekarz-pacjent. Prawnik wyglądał na zmęczonego, wręcz wykończonego, jakby od rana do późnego wieczora odbywał wiele wycieczek takich jak ta, która dzisiaj miała miejsce przed moim domem. Poprosił mnie o podpisanie dokumentów oraz o to, abym nigdy nikomu nie mówił nic na ich temat. Powiedział, że jakbym to zrobił, straciłbym swoją licencję chirurga. Nie miało to dla mnie żadnego znaczenia. Skończyłem na dobre z byciem lekarzem. Lekarz dał mi zastrzyk. Powiedział mi, że choroba Briana nie była dla nich obca. Powiedział, że jest ona bardzo zaraźliwa, ale objawia się dopiero po śmierci. Powiedział, że połowa naszej populacji zarażona jest chorobą, która utrzymuje świadomość mózgu przez wiele godzin po śmierci, czasem nawet dni. Przypadek Briana był szczególny, gdyż zachował on niektóre funkcje motoryczne, przez co był on w stanie z nami rozmawiać. Zastrzyk, który mi podano, nie był lekarstwem. Służył on jedynie temu, abym nie zaraził nikogo tą chorobą. Gdy umrę, czeka mnie ten sam los co Briana. Mam nadzieję, że ktoś będzie przy mnie, gdy to się stanie. Cześć, dzięki za wysłuchanie mojego nagrania. Jeśli podobają Ci się moje materiały i chcesz, aby kanał się rozwijał, wesprzyj Horror Zioma w serwisie Patronite. Link znajdziesz w opisie filmu. Do następnego razu.